Przed nami jedno z najbardziej nietypowych wydarzeń tego roku. Podwójny jubileusz Zielonej Góry, czyli siedemset i osiemsetlecie miasta.
O tym, w jaki sposób zielonogórzanie będą świętowali uroczystości, w materiale.
W tym roku w Zielonej Górze rozpoczynają się obchody podwójnego jubileuszu miasta. Dlaczego dwie tak ważne dla miasta rocznice zostały połączone w jedno wydarzenie? O tym prezydent Zielonej Góry Janusz Kubicki.
W roku tysiąc dwieście dwudziestym drugim pojawiła się pierwsza wzmianka o mieście, więc automatycznie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim jest jubileusz osiemset lat pierwszej wzmianki. Natomiast uzyskanie praw miejskich przez Zieloną Górę nastąpiło w roku tysiąc trzysta dwudziestym trzecim, więc w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie siedemset lat.
Główne obchody jubileuszu mają rozpocząć się podczas tegorocznego winobrania i potrwać aż do następnego w kolejnym roku. Z tej okazji miasto przygotowało wydarzenia o różnym charakterze, które będą towarzyszyć uroczystościom.
Jubileusz rozpocznie się podczas winobrania w tym roku i pierwszym punktem oficjalnych obchodów jest odsłonięcie pomnika winiarki Emmy. To taki symbol winiarski przedwojennej Zielonej Góry i my nawiązujemy do tego, przypominając właśnie, jakie tradycje kiedyś obowiązywały w Zielonej Górze. I kolejne imprezy będą nas przesuwać bardziej właśnie w stronę współczesności. Zakładamy, że na końcu stanie jakaś współczesna instalacja.
Miasto wyszło z inicjatywą w stronę mieszkańców, aby i oni przyczynili się do organizacji jubileuszu. Bank Dobrych Pomysłów ruszył pod koniec ubiegłego roku i do niego swoje propozycje mogą kierować zielonogórzanie.
Nie chcieliśmy, żeby to było tak, że tylko gdzieś w jakimś małym gronie je, je są rzeczy wymyślane, że często właśnie takie pomysły gdzieś jawią się w jakichś rozmowach i dlatego zaproponowaliśmy zielonogórzanom, żeby przysyłali swoje pomysły, oferty.
Ciekawych pomysłów na organizację obchodów nie brakuje, a kolejne wciąż napływają.
Padła propozycja, żeby ustawić ławeczkę Zarugiewicza koło palmiarni. Mamy jedną ławeczkę Klema Felchnerowskiego na deptaku, to był słynny malarz. Natomiast Zarugiewicz po czterdziestym piątym roku był tą osobą, która dbała, żeby te zielonogórskie winnice nie przepadły. No i jemu zawdzięczamy w dużej mierze, że ta, ta materialna tradycja przetrwała do dzisiaj.
Czy Zielona Góra to wyjątkowe miejsce? Zdaniem mieszkańców tak.
Ma ładny, urokliwy rynek, ka- stare kamienice, dużo zieleni.
Dużo zieleni.
Wszędzie jest blisko, wszystko jest na miejscu, nie trzeba nigdzie jechać.
Jest kolorowe, dostępne, wszędzie można dojść, że tak powiem, na piechotę.
Zielona Góra nie ma wad.
Kocham tą moją Zieloną Górę.
Zielona Góra jubileusze obchodzi wyjątkowo hucznie. Bank Dobrych Pomysłów, dwa winobrania, uroczystości sportowe i kulturalne to tylko część obchodów siedemset i osiemsetlecia miasta.
Jakich jeszcze niespodzianek możemy oczekiwać? Jakie inne pomysły wypłyną od mieszkańców? Czekamy z ekscytacją na kolejne wydarzenia.
Od dwóch lat system edukacji zmienia się wraz z sytuacją na świecie. Raz uczymy się w szkołach, raz w domach.
O plusach i minusach studiowania w trybie stacjonarnym oraz zdalnym w trakcie kolejnej fali koronawirusa studenci i wykładowcy.
Studenci mają mieszane uczucia. Część opowiada się za zajęciami zdalnymi, inni woleliby pozostać na uczelni. Jednak wszyscy są zgodni, że taki tryb nauczania nie należy do najłatwiejszych i przysparza wiele trudności.
Pomimo że jest to bardzo wygodne, bo można po prostu e, wiele pogodzić przed ekranem i wiele rzeczy zrobić innych, ale jednak brakuje tego kontaktu międzyludzkiego.
Ważniejsze rzeczy możemy robić tutaj na uczelni, a takie na przykład jak wykłady, możemy usiąść na spokojnie i przyswoić w domu przed komputerem.
Więcej się uczyć w domu, czy jednak na uczelni?
Myślę, że na uczelni, utrzymując kontakt wzrokowy z wykładowcą, z osobą, która prowadzi ćwiczenia, myślę, że wtedy lepiej się to przyswaja.
Jak sobie pomyślę, że muszę dojeżdżać i wstawać trzy godziny wcześniej, to wolę zdalne.
Ja jestem raczej indywidualistką, więc wolę sama pracować w domu.
Wykładowcy nie są jednak tak entuzjastycznie nastawieni do kształcenia zdalnego i odczuwają tęsknotę za studentami.
Brak kontaktu z drugim człowiekiem przy takim, przy takiej dłuższej pracy zdalnej, ale może nie to. Najbardziej denerwuje mnie to, czy Państwo będą w stanie się ze mną połączyć. Czy nie będziecie Państwo przeżywać traumy, bo mamy tutaj sytuacje nietypowe, różne internety, że tak je nazwę, i czasami dochodzi do sytuacji wręcz dramatycznych, gdzie ktoś nie jest w stanie się połączyć, a chciał uczestniczyć w tych zajęciach i to wcale nie w sposób bierny.
Mimo że praca w trybie zdalnym nie należy do najłatwiejszych, to jednak nauczyciele widzą także pewne pozytywy wynikające z nauczania w domu. Nie stanowi ono dla nich problemu, by w tej formie prowadzić zajęcia.
To dużo zależy od formy zajęć oczywiście, a ja prowadziłam w zeszłym semestrze ćwiczenia i seminaria i o ile na ćwiczeniach nie wszystkie założenia czasami udało się osiągnąć, o tyle z seminariów, a później z samych prac licencjackich, które powstały pod moim kierunkiem, byłam bardzo zadowolona. I mimo że ten kontakt był niebezpośredni, to jednak udawało się wzajemnie obu stronom mobilizować do takiej wytężonej pracy i z samych efektów byłam naprawdę zadowolona.
Patrząc na sytuację związaną z rozwojem COVID dziewiętnaście, musimy liczyć się z tym, że nauka hybrydowa pozostanie z nami na dłużej. Ważne jest to, abyśmy docenili możliwości, jakie daje nauka zdalna oraz docenili to, że możemy uczyć się w trybie stacjonarnym.
Jeżeli ktoś myśli, że studia to wyłącznie nauka na egzaminy i kolokwia, to jest w błędzie.
A z tego błędu wyprowadzają właśnie studenci, członkowie Dziennikarskiego Koła Naukowego Faktor. O kulisach ich pracy więcej w materiale.
Członkowie koła naukowego nie tylko wykonują projekty, ale też starają się zarazić swoją pasją do pracy innych.
Mamy również plany, żeby stworzyć projekt słuchowisko i zaprosić do współpracy uczniów liceum oraz na przykład też być może Uniwersytet Trzeciego Wieku. Jest to jeszcze w fazie koncepcji.
Praca w kole może zmotywować także do spróbowania swoich sił w zupełnie nieoczywistych dziedzinach.
Jedna ze studentek na przykład projektowała nowe pióro pod grafikę do cytatów, do kalendarza. Jak sama powiedziała, była to jej pierwsza, była tak chyba pierwsza, pierwsza taka przygoda z grafiką.
Koło Naukowe Faktor to nie tylko jednorazowe projekty, ale również regularne przedsięwzięcia. Przez ostatnie kilka lat w kole powstało wiele ciekawych projektów.
My mieliśmy kilka różnych inicjatyw w przeszłości. Hmm, najlepiej chyba wspominam nasz pobyt na Lubuskim Lecie Filmowym i wydawanie gazetki festiwalowej GAFA. To była rzeczywiście duża frajda pracy takiej redakcyjnej.
Do koła naukowego dołączyć może każdy student Uniwersytetu Zielonogórskiego. Jak się okazuje, zapału do pracy nie brakuje wśród najmłodszych roczników.
O kole dowiedziałam się już na pierwszych zajęciach z wprowadzenia do studiów wyższych. Zagościł u nas przewodniczący koła, czyli student trzeciego roku dziennikarstwa i przedstawił to, jak koło działa, co, czym się zajmujemy, co robią. Bardzo mnie to zainteresowało, więc stwierdziłam, że fajnie by było podjąć taką inicjatywę. Myślę, że dziennikarstwo właśnie na tym polega, żeby rozmawiać z ludźmi i wyciągać z nich to, co najlepsze.
Niemal każdy kierunek Uniwersytetu Zielonogórskiego prowadzi koło naukowe. Łącznie jest ich około dwustu.
Jak wygląda trening żużlowców Stelmetu Falubazu Zielona Góra, gdy tor nie nadaje się do jazdy?
Pomimo tego, że sezon jeszcze się nie rozpoczął, dbałość o sprawność fizyczną jest priorytetem przez cały rok.
Wyciskane siódme poty mają już zaprocentować w sezonie.
Zawodnicy Falubazu przygotowują się na każdy możliwy scenariusz, który może wydarzyć się na torze. W tym celu ich treningi dopasowane są tak, by poprawić sprawność fizyczną oraz moment reakcji.
Robimy tam jakieś e, fikołki, wzmacniamy mięśnie, e, rozciągamy się dużo, więc myślę, że e, na przykład w razie upadków czy coś, to e, jesteśmy bardziej e, Gibcy, może tak nie połamiemy się łatwo, nie jesteśmy sztywni, więc myślę, że pod tym kątem to nas, nam dużo pomaga.
Żużlowcy poświęcają wiele czasu na treningi. Harmonogram treningowy został przygotowany przez trenerów, został dopasowany pod ich potrzeby i możliwości.
Trenuję sześć razy w tygodniu, są to treningi na sali, gry zespołowe, bieganie w terenie i, i basen.
Czy w tym roku zmieniłeś jakoś formę przygotowań?
Nie, od czterech lat trenuję sprawdzonym sposobem, zdaję to, yy, jestem zadowolony z efektów w sezonie i w sumie nawet nie chcę nic zmieniać.
Ile czasu w tygodniu poświęcasz na treningi?
Trzy razy w tygodniu tutaj na sali, jeden trening w terenie, jeden trening na, jak będzie możliwość, to w szkole, jakaś koszykówka, siatkówka, piłka nożna i basen w soboty.
Za przedsezonowe przygotowanie sprawnościowe zielonogórskich młodzieżowców odpowiedzialny jest sprawdzony sztab szkoleniowy. Jak wyglądają treningi opracowane przez trenerów od akrobatyki Radosława Walczaka i Jakuba Rogozińskiego?
Grudzień zazwyczaj jest to ciężki, tutaj pracujemy na sztangach, podnosimy ciężary. Później w czasie tutaj trwania naszych treningów odchodzimy od tych ciężarów, przechodzimy do bardziej ćwiczeń szybkościowych, zwinnościowych oraz koordynacji ruchowej.
Młodzi żużlowcy w styczniu wybrali się na zgrupowanie do Białki Tatrzańskiej. Całą drużynę Stelmetu Falubazu czeka jeszcze jeden obóz pod koniec lutego w Świnoujściu. Sezon żużlowy ruszy w pierwszej połowie kwietnia.